Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę sezonu dwudziestego Iglo z grupy J rundy drugiej, gdzie starli się ze sobą Oj Marcin kamieniami czarnymi oraz Grzegorz kamieniami białymi. Grę wygrał Marcin, którego przewaga na początku nie była aż taka bardzo duża, ale jednak z czasem rosła do naprawdę sporych rozmiarów, ponieważ jak widzimy na końcowym obrazku, no skala zniszczeń, jakie tutaj czarny poczynił w pozycjach białego, okazała się dosyć znaczna. Zobaczmy jednak, jak do tego doszło. Na początek przyjrzymy się Fuseki, które jest takie bardzo podręcznikowe. Obie strony grają znane i lubiane Joseki. Można oczywiście zagrać troszeczkę aktywniej, tak w stylu bardziej A I i osiągnąć troszkę inny rezultat. Teraz na przykład czarny z kolei będzie miał dzięki temu będzie miał dzięki temu sentę, no ale te starsze Joseki też w ich rozgrywaniu nie ma niczego złego, a czarny i tak ma sentę. W związku z czym można tak oczywiście grać. Tutaj, hmm, no ja jednak zazwyczaj skaczę, yy, skaczę do Sansana, ale ten wariant też jest dopuszczalny. Pierwszy błąd, z jakim się spotkamy, jest tutaj, ponieważ według Joseki biały jednak powinien się rozwijać w tę stronę, potem grać coś takiego mniej więcej. Tutaj tej kombinacji zabrakło. Czarny w zbyt łatwy sposób dostał silną ścianę, a biały nadal tak technicznie rzecz ujmując nie jest jeszcze tutaj w stu procentach połączony, w związku z czym ten rezultat jest na minus. Ściana czarnego powinna być słabsza, a teren białego silniejszy, czy, czy też jakiś taki no, bardziej stabilny. Biały się chyba reflektuje, że nie do końca mu to Joseki wyszło i próbuje nadgonić tę no, drobną jednak, ale jednak jakąś tam stratę i próbuje to nadrobić poprzez otaczanie jakiegoś wpływu, co jednak moim zdaniem w tym momencie nie do końca jest prawidłowym kierunkiem gry, z uwagi na fakt, że ten wpływ, jaki tu otoczymy w tak wczesnej fazie gry, będzie jednak ograniczony. Większą, większą liczbę punktów zdobędziemy po prostu otwierając kolejny narożnik, rozgrywając kolejne Joseki, ponieważ to nie jest jeszcze jakiś wielki błąd tutaj na lewej, który by uniemożliwiał, uniemożliwiał białemu zwycięstwo. Cały czas gra jest względnie równa i biały może grać tak jak dotychczas i jakoś tam później skorzystać z tych swoich kamieni z lewej i z góry. Tak natomiast czarny dostaje bardzo ważny ruch w R sześć i biały atakuje teraz w L trzy z takiej trochę gorszej pozycji, ponieważ no, rzuca się niejako w paszczę lwa. Ja tutaj bym pewnie rozważył jednak podejście od czwartej linii, zważywszy na niezwykle niską pozycję czarnego. On ma, zobaczmy, trzy kamienie na trzeciej linii i jeszcze czwarty na drugiej. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nisko. W związku z czym Zważywszy zwłaszcza na fakt, że czarny pewnie chciałby jakoś wykorzystać te swoje kamienie do stworzenia mojo, gdzieś tak, o przepraszam, no może nie aż tak, ale tak przynajmniej w tej strefie planszy pewnie by chciał zrobić, może i w tej, no to takie ruchy w K cztery na pewno byłyby bardzo fajną opcją z perspektywy białego do zniwelowania takiego, takiego jakby przyparcia czarnego do terenu, który dałoby się pewnie troszkę ograniczyć i w zamian stworzenia sobie jakiegoś sympatycznego wpływu, który by współgrał z górą, prawda? Tak natomiast biały jakby wdaje się w grę czarnego, czyli walczy na linii trzeciej terenowej, no a jak widzimy, terenu tam biały za bardzo nie zgarnie. Biały więc musi uciekać taką nie do końca silną grupą. Gra ruchy, no ja rozumiem, że biały chce się rozszerzyć, no ale ta kejma jest podatna na cięcie, w związku z czym biały nie może tutaj za bardzo ryzykować. Teraz mimo wszystko chcemy się to połączyć, a chcemy to robić przede wszystkim dlatego, żeby ta grupa cały czas była taka jeszcze nie do końca silna, to po pierwsze, a po drugie, żeby ta ucieczka nasza miała większe szanse powodzenia dzięki solidniejszym podstawom. Teraz natomiast seria cięcia karty na stopi spowoduje, że cnotę straciliśmy, a rubelka i tak nie zarobiliśmy, no bo co się dzieje? Czarny tutaj dostaje ultra silny kształt, żaden z jego kamieni, który tak naprawdę nie jest już zagrożony, jego wpływ się robi już bardzo silny, a biały cały czas ma tutaj dwie dziury, w związku z czym, w związku z czym rezultat z perspektywy białego jest bardzo nieprzyjemny. Biały teraz tak naprawdę powinien zagrać, znaczy teraz jest ruch czarnego, czarny się akurat łączy, biały natomiast prawdopodobnie powinien zagrać czy to tutaj, czy to tutaj, czy to może nawet tutaj, żeby zagrozić wejściem w R cztery. Jeżeli na przykład założymy, że, znaczy pewnie czarny najpierw wypłaci to prawdopodobnie, ale jeżeli czarny się potem cofnie w to miejsce, no to biały cały czas jeszcze trzyma połączenia swoich wszystkich kamieni, no i takiej wielkiej tragedii nie ma. To jednak co gra biały, to jest scenariusz, to jest rozwiązanie takie bardzo spolegliwe, zbyt spolegliwe, no już lepiej chyba zagrać chociażby tak, prawda? Utrzymać jakieś połączenia swoje kamienie, no bo teraz czarny tnie, czarny tnie, biały desperacko przeżywa, a czarny zdobywa naprawdę, naprawdę fajny wpływ. I to, co przed chwilą było tylko takim hipotetycznym rozważaniem, teraz zaczyna nabierać coraz realniejszych kształtów, czyli inwazja białego się generalnie nie udała. Jak widzimy, były lepsze sposoby na jej przeprowadzenie, a czarny no, zyskuje całkiem spory profit na tym, na tej serii błędów białego i ma już naprawdę poważne podstawy do tego, żeby myśleć o skonstruowaniu jakiegoś silnego, sensownego mojo. Biały, no biały robi co może, biały próbuje jakoś ten wpływ ograniczyć, ale czarny, jak widzimy, gra na luzie.
Teraz znowu czarny narzuca warunki gry, biały z jakiegoś powodu nie próbuje przejąć inicjatywy. No i co się dzieje? Dobra, no biały otacza jakiś wpływ, ale podręczniki goistyczne nam przecież mówią, że zazwyczaj teren przy ścianie, przy rogu będzie z reguły większy niż to, co jesteśmy w stanie otoczyć w centrum, prawda? Ten ekwiwalent zawsze będzie mniejszy. Nie inaczej dzieje się teraz, kiedy czarny tak naprawdę domyka już, jakby zamyka nawet nikłe szanse na uratowanie tych kilku kamieni, które tu widzimy. Teraz wpływ czarnego faktycznie już obejmuje no, sporą część planszy tak naprawdę, jest ultra silny, a biały no, na własne życzenie tak naprawdę samodzielnie odciął sobie potencjalnie drogi ucieczki. O ile w tej pozycji jeszcze coś tam można byłoby grozić, kombinować, może raczej troszeczkę dalej, no ale mamy jeszcze jakieś opcje, prawda? No to w tym, co mamy teraz, no to biały te opcje sobie już tak naprawdę zamknął i biały ma coraz mniejsze pole manewru, a tego typu ruchy no nie pomagają mu uzyskać jakiejś przewagi. Dobra, no jest tam jakaś niewielka zdobycz, ale to jest zdobycz na skalę Jose. To jest zdobycz, która jakby no nie zmieni biegów gry. To nie jest korzyść, która pozwoli białemu myśleć o zdobyciu ponownym przewagi. Natomiast czarny zyskuje sentę. No i co się dzieje? No i dzięki temu zyskaniu sentę czarny, czarny rozwija z takim trudem budowany wpływ białego, ponieważ teraz ten kamień stoi, no wydawałoby się w idealnym wręcz miejscu, aby niwelować wpływ białego. Co się dzieje ciekawego, to to, że czarny bez specjalnej potrzeby moim zdaniem oddaje, angażuje się w walkę, może po pierwsze, angażuje się w walkę, na którą chyba nie do końca ma pomysł. W związku z tym za darmo zupełnie oddaje dwa kamienie. To po pierwsze. Po drugie, tworzy potem bez potrzeby jakieś słabe, dziwne kształty. Gra w gotę. To jest ruch w gotę akurat. Teraz czarny może sobie już spokojnie zagrać to miejsce chociażby. Ten ruch nie daje mu żadnej zdobyczy punktowej, co pozwala białemu wrócić w jakimś tam stopniu do gry, ponieważ teraz z kolei to biały wciela się w rolę rozbijacza wpływu. Teraz to tutaj ten wpływ, który czarny mógł sobie jeszcze powiększyć, biały z kolei zmniejsza i pozwala tutaj jakoś tam wtar- się, się wtargnąć. Za to tutaj biały faktycznie zdobył jakieś tam realne punkty. Po pierwsze, no właśnie czarny się spokojnie łączy, bo nawet jeżeli będzie coś takiego, biały musi tu jeszcze wrócić, no a czarny co? Czarny sobie tutaj właśnie wyskoczy, biały chyba odpowie. Nawet jeżeli czarny wróci, chociaż nie jestem pewien, czy to jest konieczne, no to cały czas, cały czas czarny sobie radzi, prawda? I punkty białego są ograniczone, a czarny, czarny się trzyma, radzi sobie, nie ma jakby wielkiej presji.
W ten natomiast sposób biały jeszcze ma szansę, żeby coś tam powalczyć. Widzimy, odbywa się grupa cięć, tylko co jest znowu śmieszne? <laughs> Śmieszne jest to, że biały od tego momentu wrzuca kamienie, wrzuca kamienie, które nie mają szansy na przeżycie. Tak, widzimy tutaj, ale biały sam zamknął pozycję czarnego, czyli te ruchy od mniej więcej o dziesięć nie mają już jakby sensu taktycznego, nie przynoszą żadnej korzyści. No i biały podejmuje desperacką dosyć próbę no, na zbudowanie sobie jakiegoś życia na prawej stronie oraz gra taki no mocno pasywny ruch, znaczy pasywny, to, to jest dobry ruch, chociaż może dałoby się go zagrać troszkę aktywniej w taki na przykład sposób. Tak, natomiast my już w gruncie rzeczy dochodzimy do Jose, które to Jose jest korzystne dla czarnego. Hmm. Tutaj mimo wszystko wydaje mi się, że biały chyba jednak wolałby dograć ten ruch. Tutaj chyba jest troszkę więcej punktów, zwłaszcza że ta grupa jest żywa, więc on nie potrzebuje jakiegoś wielkiego wsparcia, ale to nie jest jakaś wielka różnica w tym momencie. Ważniejsze jest to, co się dzieje teraz, bo w tym momencie biały zapomniał, że właśnie z uwagi na ten narożnik jego grupa jeszcze do końca nie jest żywa. W związku z tym następuje cięcie. Następuje cięcie, które przynosi no katastrofalne wręcz skutki, bo nagle się okazuje, że cholera jasna, biały jest rozcięty, a żadna z jego rozciętych grup nie jest, kurczę, pieczone żywa. Tak, to jest dramat dla białego, bo o ile wcześniej no jeszcze można było tam marzyć, że coś tam gdzieś tam czarny popełni błąd za kilkanaście punktów i biały wyrówna, no to teraz, teraz to już wygląda na to, że kolejna strata jakiejkolwiek grupy będzie oznaczała koniec gry z perspektywy białego. Biały cóż, biały teraz nie ma wyboru, no bo po tym cięciu, które po prostu mogło zostać zniwelowane w taki oto sposób, no już trudno, poświęćmy ten kamień jeden, być może nawet nie musimy go wcale poświęcać, ale no nie możemy tak grać, bo widzimy, co się dzieje. Tak naprawdę czarny powinien już w tym momencie tak ciąć, od razu się nie zastanawiać, od razu grać taki ruch, ale tak czy siak wyszło na jego. No i w związku z tym biały musi na chybcika przeżywać. Czarny dobija grupę w lewym dolnym rogu, no a biały stara się przeżywać, chociaż chyba lepszym przeżyciem było prawdopodobnie zagranie takiego oto ruchu. Czarny musi się łączyć, biały też się łączy, w związku z czym biały przynajmniej jedną grupę przeżywa, chociaż oczywiście no tak czy siak rezultat jest dla niego druzgocący. Od tej pory gramy już klasyczny, pełnoprawny Jose. Tutaj właśnie no szkoda, że czarny w pewnym momencie jednak nie dograł tego ruchu gdzieś tutaj, żeby zmusić białego do lokalnego przeżycia.
<laughs> No to jest swoją drogą dobre Tsumego, ale wydaje mi się, że biały to jednak przeżyje. Tak czy siak, no nawet życie białego, nawet to połączenie F piętnaście nie zmienia ogólnego obrazu strategicznego, z którego wynika, że biały nie ma już szans na odrobienie tych bardzo, bardzo, bardzo poważnych strat. Jakiekolwiek tam właśnie szacher-macher wiosce już nie zmieniał ogólnego obrazu gry, który w tym momencie się kończy po niecałych dwustu ruchach i kończy się wysokim zwycięstwem czarnego, bo czarny zabija tutaj jedną grupę i tutaj drugą grupę. Do tego jeszcze bierze sobie masę punktów z prawej strony, w związku z czym nawet tutaj to mojo białego, jak widzimy z góry, nie wystarczyło do zwycięstwa. W związku z czym, jaki jest morał z tej gry? No morał z tej gry jest taki, że przede wszystkim, hmm, przede wszystkim, co by tu powiedzieć, co? Przede wszystkim nie możemy zbyt grać za bardzo tak reakcyjnie. Musimy czasem sami przejąć inicjatywę, co było widać zwłaszcza tutaj, ale też wcześniej prawdopodobnie był z tym pewien problem, no bo tak, zobaczmy jeszcze raz. Tutaj drobny błąd w Joseki, jeszcze, bez, jeszcze da się przeżyć, ale tutaj zabrakło jakiejś takiej strategicznej odwagi białemu, żeby no jednak właśnie podjąć walkę w strefie figur czarnego na równych warunkach. Tutaj właśnie biały tak poniekąd skapitulował, nie podszedł w sposób wyższy, taki właśnie jakby korzystniejszy, tylko biały nawiązał walkę, ale na zasadach korzystnych dla czarnego. No i widzimy, że to się bardzo szybko zemściło, ponieważ już od tego momentu, od tego ruchu, tak naprawdę walka toczy się na korzyść czarnego i biały no, musi się mocno postarać, żeby z tego wyszło coś dla niego korzystnego. Cała ta sekwencja, jak widzimy, skończyła się bardzo, bardzo niefajnie, ponieważ biały goni kamień, którego złapać się nie da. W związku z tym jego straty, jego straty, no zwłaszcza jego straty są nie, nieakceptowalne, zwłaszcza że tutaj no, zabrakło jakiegoś ruchu, który połączyłby chociaż część kamieni. Jak pokazywałem wcześniej, no było parę rozwiązań, ale to rozwiązanie wydaje mi się jednym z gorszych, no bo co z tego, że mamy życie, jeżeli tracimy masę kamieni, jeżeli czarny i tak ma bardzo, bardzo dużą przewagę. Tutaj też właśnie tak biały no, inwaduje, ale jakoś nie do końca widzę w tej inwazji takiego ostatecznego zamiaru. Może ewentualnie tak, tylko że... Hmm, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czarny może grać po prostu tak, biały tworzy słabą grupę. Jest to rozwiązanie takie no mocno, mocno ryzykowne. W każdym razie biały od tego momentu gra już tak, jakby się pogodził z aktualnym wynikiem i jakby nie miał za bardzo ambicji na gonienie, na gonienie przewagi. Możliwe, że nie do końca czuł, że czarny ma przewagę, chociaż no, wydaje mi się, że ta strata, ta strata i ten mega silny wpływ czarnego no, powinny dać białym do myślenia.
Widocznie biały miał nadzieję, że zdoła zbudować kontrmojo, które wystarczy mu, ale jak widzimy, do tego nie doszło. Nawet mimo drobniejszych błędów czarnego, w końcu nadszedł ten decydujący moment, kiedy no tutaj po serii drobnych, ale jednak nieprzyjemnych strat, które jeszcze bardziej powiększyły przewagę czarnego, zwłaszcza w tej okolicy, gdzie zostały dodane nowe kamienie martwe, no to gra się kończy tak naprawdę już w tym momencie. Tak, cięcie jest katastrofą dla białego, biały nie ma za bardzo, nie ma już żadnych możliwości po przepuszczeniu, po przepuszczeniu tego oto ruchu. Biały jest już w potrzasku totalnym i no nie ma technicznej możliwości, żeby się z tego wykaraskać. Kolejna stracona grupa to dla białego jest już za dużo. Czarny w tym momencie wygrywa i jego przewaga jest w żaden sposób niezagrożona, co też tak naprawdę no, w tym momencie kończy grę na poziomie strategicznym. No cóż, z mojej strony to w takim wypadku wszystko. Ja ogromnie dziękuję za uwagę. W razie, w razie pytań zachęcam serdecznie do kontaktu ze mną, a na chwilę obecną dziękuję i życzę powodzenia w dalszych rundach. Cześć!